Chodź. Dragon. Chodź. Wyjazd. Gdzie on tu poszedł, ten nasz chłopak? Halo, ej, chodź tutaj. Raz. Wracamy, chodź. Ja idę. Ja idę. Ja idę. Chodź, jak zaraz przyleci. No, ja idę. To jest radocha dopiero. To jest radocha. Dragon! Dragon! Ej! Chodźcie, jak zaraz wyleci. O, tylko skacze sarna. Skacze sarenka. No! Sarna, chodź! Dzień dobry! Musi się powąchać, o. Widzicie na pewno sarnę. Chodź, sarno. O, powolutku. Trzeba popatrzeć, co się dzieje. Czy nie widzę gdzieś indziej psów. O, nawąchać się, morda się cieszy. Chodź, Dragon! Halo! Mnóstwo zapachów. Ja wam powiem, tak bardzo sobie lubię czasami patrzeć, jak on sobie tak chodzi i obserwować, co on próbuje robić. I to naprawdę trzeba być ślepym, żeby nie widzieć i nie wyczytywać ruch, ruchu e, zwierząt. Jak on daje znać, co chce zrobić. O, teraz będzie szedł w tą stronę. Chodź. No chodź, no, chodź mordka. Oj, teraz będzie szedł w tamtą stronę. Tu musimy ominąć, bo to jest zaraz <clears throat> bajorko. A w bajorko nie będziemy szli, bo już wczoraj było mycie. Chodź. Chodź. Tutaj. Halo. Teraz pójdzie, <laughs> pójdzie w tą stronę. O, i kuku wyszedł. No ja sobie czasem bardzo lubię obserwować, jak on sobie tak chodzi. Próbować wyczytywać, gdzie chce iść. Tu wie, że nie może, tam też nie pójdzie. Dajcie znać w komentarzach, czy u was też tak jest, że lubicie sobie właśnie obserwować, gdzie wasze zwierzaki, jak chodzą, jaki mają rytm taki. O, tu teraz przyjdzie. Halo! O, teraz tu idzie w tą stronę.
No mówię, to jest coś pięknego. Fajne miejsce, jest dużo zieleni. Jeżeli ktoś jest oglądający z Rzeszowa, dajcie znać w komentarzach, ale kurczę, piękne mamy ten nasz, ten nasz Rzeszów. Zielono, super. Szczególnie okolice tutaj Nowego Miasta, to jest coś pięknego. Zieleń, fajnie, super, dla psiaków jest coś pięknego, naprawdę. No i teraz jest dalej przewąchiwanie. Teraz będzie sprawdzenie na kleszcze. Tak, już troszkę zmęczony chłopak. Powiedz, dziś już czwarty spacerek. Gorąco to powiedz, stary mnie bierze jak częściej, a krócej, żebym się za szybko nie męczył. Chodź, nie znacz koła, chodź. Dragon. Idziemy. Już tyle miejsca, o. Obroże mu też wyprałem. Ej, halo, nie! Nie wolno do bajorka. Super. Yy, I wyczyściłem mu smycz. Obroże. Halo, Dragon, Dragon. Tak, w tą stronę. No chodź tutaj, chodź. W tą stronę chodź. No do ciebie mówię, chodź. No chodź. Ja wiem, że ty słuchasz, chodź. No chodź. No chodź. Śmiało, proszę bardzo. No idź przodem. No. Trzeba panica zaprosić, bo to tak nie przyjdzie. Zielonkowaty. Mam nadzieję, że obraz też wam się będzie podobał, bo to jest... Zmieniłem ostatnio telefon. Mam nadzieję... Ej, halo, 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 Dragon! Dragon! Stój, stój, stój. Idziemy, chodź. Gdzie się wam obraz będzie podobał. Mordka ocieszona. Pokaż się do widzów. Mordeczko. Życzymy wszystkim miłego weekendu, spokojnego piątku i przede wszystkim spokojnego, zdrowego weekendu, abyście dotrwali do poniedziałku i myślę, że może na dniach jakiegoś live'a z Dragonem zrobimy. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał i co? No i czekajcie na nowe materiały. Trzymajcie się, hej!